Czy zdarza Ci się powiedzieć przykre słowa, których czasami żałujesz? Jeżeli tak, to w dzisiejszym Słowie Bożym znajdziesz podpowiedź, co robić, aby tego unikać albo aby takich sytuacji było jak najmniej. Szczęść Boże! Witam serdecznie na kolejnej uczcie przed śniadaniem. Cieszę się i gratuluję Ci, że trwasz w tych naszych rozważaniach, że trwasz w tym y, pięknym projekcie rozważania Ewangelii, rozważania Bożego Słowa każdego dnia, że karmisz się tym Bożym Słowem. Moi drodzy, jeżeli e, widzicie u siebie jakieś cuda, łaski, e, pewną zmianę w wierze, wzrost wiary, inne przeżywanie, głębsze przeżywanie sakramentów, Eucharystii, adoracji, jeżeli le- lepiej rozumiecie Pismo Święte, Słowo Boże, napiszcie w komentarzach. Moi drodzy, to jest y, dla mnie bardzo ważne. To jest też, proszę o to, takie potrzebne, budujące, abym y, zobaczył, jak to Słowo w was pracuje, jak ono w was działa. Jestem przekonany, że działa, że pracuje w kilkunastu tysiącach ludzi, ponieważ wiem, że też oglądacie całymi, słuchacie całymi rodzinami tych rozważań, ale napiszcie o tych owocach. Proszę was, niech to będzie takie dziękuję w moją stronę, abym też może widział, w jakim kierunku dalej iść, jeżeli chodzi o te rozważania. Być może też te rozważania niech będą takim umocnieniem dla innych i zachętą dla innych. Naprawdę bardzo dzisiaj o to proszę. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, dziękuję Ci za wszystkich tutaj obecnych. Dziękuję Ci za to, co czynisz w ich życiu, w ich wierze, w ich małżeństwie, rodzinie, życiu zawodowym, życiu wiary. Relacji z Bogiem Ojcem, Jezusem Chrystusem, Tobą, Duchu Święty, i Matką Najświętszą, która jest Matką Bożego Słowa, Słowa, które stało się ciałem i zamieszkało między nami. Duchu Święty, umacniaj tych wszystkich do dawania świadectwa o łasce, o łasce Słowa Bożego, która działa w ich sercach, w ich życiu oraz realnie ich przemienia, a także ich rodziny, środowiska. Niech ci wszyscy, którzy przychodzą tutaj codziennie na ucztę przed śniadaniem, będą światłością świata i solą ziemi, aby pokazywali światu, że można codziennie, każdego dnia rozważać Słowo Boże, pochylać się nad tym Słowem, korzystać z niego i pięknie żyć, aby to słowo przynosiło plon trzydziestokrotny, sześćdziesięciokrotny czy stokrotny. Duchu Święty, działaj w sercach tych wszystkich przez wstawiennictwo Matki Najświętszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam do wysłuchania dzisiejszej Ewangelii. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. W owym czasie doszła do uszu tetrarchy Heroda wieść o Jezusie i rzekł do swych dworzan: to Jan Chrzciciel, on powstał z martwych i dlatego moce cudotwórcze działają w nim. Herod bowiem kazał pochwycić Jana i związanego wrzucić do więzienia. Powodem była Herodiada, żona brata jego Filipa. Jan bowiem upomniał go: nie wolno ci jej trzymać. Chętnie też byłby go zgładził. Bał się jednak ludu, ponieważ miano go za proroka. Otóż kiedy obchodzono urodziny Heroda, tańczyła córka Herodiady wobec gości i spodobała się Herodowi. Zatem pod przysięgą obiecał jej dać wszystko, o cokolwiek poprosi. A ona, przedtem już podmówiona przez swą matkę, powiedziała: daj mi tu na misie głowę Jana Chrzciciela. Zasmucił się król, lecz przez wzgląd na przysięgę i na współbiesiadników kazał jej dać. Posłał więc kata i kazał ściąć Jana w więzieniu. Przyniesiono głowę jego na misie i dano dziewczęciu, a ono zaniosło ją swojej matce. Uczniowie zaś Jana przyszli, zabrali jego ciało i pogrzebali je. Potem poszli i donieśli o tym Jezusowi. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Zatem pod przysięgą obiecał jej dać wszystko, o cokolwiek poprosi. Herod, chociaż był królem, ale pod wpływem alkoholu, emocji, zauroczenia, Powiedział słowa, których być może tak naprawdę nie przemyślał. I być może ty, czasami w emocjach, powiesz coś, a potem tego żałujesz. Podczas kłótni, podczas nerwów, podczas nagłej, niespodziewanej sytuacji. Coś chlapniesz, a potem łapiesz się za głowę, co ja powiedziałem. Ja czasami jestem w takiej sytuacji, zdarza mi się. Staram się nad tym panować, bo wiem, że jestem księdzem i że za moimi słowami idzie wielka odpowiedzialność wobec najpierw Pana Boga, wobec Kościoła, wobec ludzi. Ale i też w tym codziennym życiu, małżeńskim, rodzinnym, rodzicielskim, zawodowym, między sąsiadami, w kolejce do autobusu, do metra, być może w sklepie, gdy kończy się jakiś produkt i jest nagle chęć zdobycia. Albo gdy ktoś ci zajedzie drogę. <laughs> Różne sytuacje, naprawdę. Być może najpierw coś powiedziałeś, potem przemyślałeś i żałowałeś. Herod, Herod na pewno żałował, bo jest napisane, zasmucił się król. Zasmucił się król, lecz przez wzgląd na przysięgę i na współbiesiadników kazał jej dać. Co ja, jaką głupotę powiedziałem. Jan Chrzciciel, którego chętnie słuchał, poprzez głupią obietnicę został zabity. I teraz, moi drodzy, co robić, aby do takich sytuacji, oczywiście nie mówię o takich dramatach, dochodziło jak najrzadziej? W Piśmie Świętym, w Księdze Psalmów, Psalm czterdziesty pierwszy, mamy taki tekst. Proszę, posłuchajcie. Psalm czterdziesty pierwszy, już szukam. Psalm czterdziesty pierwszy, werset trzeci. Warto sobie zapisać. Psalm sto cztery, o tak, jak się pomyliłem, przepraszam. Psalm sto czterdziesty pierwszy, sto czterdziesty pierwszy, werset trzeci. Panie, postaw straż moim ustom i wartę przy bramie warg moich.
Panie, postaw straż moim ustom i wartę przy bramie warg moich. Straż, czyli mamy tutaj usta, bramę i przy tej bramie naszych ust stoją strażnicy Boży. Dlaczego? Żeby pilnowali, aby pewne słowa z naszych ust nie wychodziły. Stop! Nie możesz wyjść z tych ust, ponieważ to słowo jest słowem krzywdzącym. To słowo przynosi dla ciebie i dla drugiego przykrość, niekorzyść, coś złego, być może grzech, być może przekleństwo. Wyobraźmy sobie takich dwóch właśnie żołnierzy, mają takie włócznie i zagradzają. Piękny tekst. Zachęcam, aby ten tekst był włączony w Twoją modlitwę, w akty strzeliste. Módl się Słowem Bożym. Panie, posta- postaw straż przy moich ustach i wartę przy bramie warg moich. I być może ta modlitwa, systematyczna modlitwa Bożym Słowem będzie wypraszała Ci łaskę większego panowania nad wypowiadanymi słowami. Do żony, do męża, do teściowej, do synowej, do dzieci, do rodziców, do szefa, do sąsiadki, do osoby, która zajedzie Ci drogę. Piękne słowa, ważne słowa. Ważne słowa. Psalm sto czterdziesty pierwszy, werset trzeci. Zapamiętaj, zapisz, módl się i czekaj na owoce. Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Moi drodzy, zapraszam jutro. Zachęcam do udostępnienia, do podzielenia się. Także zapraszam na pielgrzymkę do Japonii śladami świętego Maksymiliana. dziewiętnastego dwudziestego siódmego października dwa tysiące dwudziestego czwartego. Odwiedzimy także Sanktuarium Matki Bożej w Akicie, gdzie Maryja się objawiała, gdzie jest cudowna figura, która płakała prawdziwymi łzami, a także wiele innych miejsc i piękno, bogactwo Kościoła w Japonii, Kościoła niewielkiego, Kościoła katolickiego, ale Kościoła, który ma niesamowitą wiarę. Jest dla nas bardzo przykładny i budujący. Zapraszam też na wakacje z Maryją. Życzę Wam błogosławionego dnia. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. A zapisy na pielgrzymkę i szczegółowe informacje pod numerem telefonu pięć zero cztery jeden osiem dziewięć pięć zero osiem na stronie biura podróży matteo travel kropka p l. Szczęść Boże!